Elo! Dzisiaj <clears throat> będziemy pokazywać, e, znaczy będziemy oglądać właściwie em, typy graczy w Among Us. Także my sobie weźmy tutaj e, o. Dobrze. I weźmy sobie tak. I oglądamy.
Wspólniki, musimy przeprowadzić śledztwo. Żółty cymbale, gdzie byłeś? No ja sobie ten normalnie, no kurde, kabelki robiłem, w tym, no, elektryku. Okej, a ty cyjan? No to ja szedłem w lewo, potem na dół, potem do góry.
Zostawcie łapkę w górę.
Potem w lewo i tam masz takie note i to robiłem i potem do góry, a potem w lewo. Cyjan, ty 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 to chyba pijany jesteś.
Hehe. Cymbał.
Pierdziele, nie będę znów brał jako ten głupi crewmate.
A few moments later. Two thousand years later.
O, w końcu.
O kurde, w końcu jestem oszustem, jej, teraz pokażemy, kto tu rządzi.
O nie.
Ale tu syf, ktoś musi to wyczyścić. O kurde, ile brudów, fuj, cholera, a ile kurzu, a psiu, a psiu, a psik. Idę czyścić wenty dalej.
Cze.
Co ty tu robisz? Ja jestem obserwatorem, zaraz tutaj oszusta znajdę.
A few moments later.
I co, kto jest to oszustem? Czekaj, daj mi chwilę, już prawie wiem.
Two thousand years later.
Wiesz już? Wszyscy zrobili taski, tylko nie ty cymbale. To ty jesteś oszustem. O kurde, o kurde, wiem kto jest oszustem, hopsa satralala, jestem najlepszy, idę powiedzieć wspólnikom.
Hello, motherfucker.
<laughs>
Cześć wspólniku, boję się w tym świecie pełnym okrutników i potrzebuję towarzysza. Spadaj cymbale, skąd mam wiedzieć, czy nie jesteś oszustem?
Dobra, podgłoszę trochę.
Siemanko wspólniku, będę za tobą biegał, bo się boję. Spierdzielaj, zaraz powiem wspólnikom, że mnie gonisz. Cześć wspólniku, będę z tobą biegał, bo szukam kolegów. Nie ma pro problemu, chodź pokażę ci fajne miejsce kolego. O, stań o tutaj dokładnie. Wspólniku, jeśli chcesz mnie wesprzeć, to możesz zrobić to o tutaj.
Ojejku. O, dobra.
Dziękuję kochany
Kolejna część. Śledczy.
Tak to jest. A. O, impo. Pyk, cyk, myk. <laughs> Ojejku. Bez mózg. <laughs> Elo. Noob. To będzie dobre. Ech. Są tacy ludzie. <laughs> Amator. O co chodzi? <laughs> Najgorzej, o nie. Dlatego ja zawsze sprawdzam na mapce. O, troll. <laughs> W dziesięć sekund. Dobrze zmontowane w ogóle.
Triggered. Elo! A, niestety tak to jest. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, chyba tak. Bo ostatnio na odcinku z Among Us słabo było słychać. Mam nadzieję, że teraz mnie dobrze słychać. Mm, taką mam nadzieję. O, mhm, dzban. <clears throat> O nie, to jest najgorsze zadanie moim zdaniem. Bo nie wiem, czemu mem memiarska jest karta. Bo ja kartę na przykład potrafię, jest banalna. Kabelki też niby trudne, ale proste. Ojejku. Ale się wkurzył. Ech, to jest najgorsze zadanie. To jest spoceniec.
Wiktor? Widziałem to milion razy.
No dzięki, idź.
Będę cicho. Dobra, zobaczę wyniki końcowe.
Małe problemy techniczne.
Patrz, widzisz, wspólniku dopiero teraz naprawił, bo wszedliśmy w dwójkę. Chodźmy powiedzieć wspólnikom. Wspólniki mamy oszusta, jesteśmy najlepsi, bo ten cymbał brązowy, ej, powiedz im, że wlazł do wenta, bo ci nie uwierzą w to. No ten cymbał brązowy wlazł do wenta. Jakiego wenta? Nieważne, jesteś oszustem. Ej, ale nie wchodziłem do wenta. Trudno.
Zostawiajcie łapencję, a my się widzimy już niedługo. Siema.